L O L pięć dwa zero dziś poszłem po mleko do monopolowego, ale mleko zamknięte, więc poszłem se na pasę, no to taka rozroba. Dobra, zaczyna się zabawa, biorę tego R czterdzieści siedem zaspamionego spermam i nawalam. No no do babci, ale kolejka, ahoj wpierdolę się. Czokowa impreza normalnie jak po lataniu jak pijak. Ale czysta woda, se poplywam o, o nawet te saposzki z coca cola, rzucę tym żola, niech się cieszą. Oj hech he, tam była sperma, wiec wybuchla i jeszcze jeden i jeszcze raz niech wyjebie. Sorry, padaja jak po imprezie hech hech.